Witam Państwa serdecznie w kuchni Mamy Oli ponownie. Dzisiaj będziemy piec ciasto drożdżowe. W sposób trochę inny, bardzo dobry, sprawdzony, szybki i zawsze, najważniejsze, że zawsze wychodzi. Na początku będę używać drożdży, które rozmieszam moją około pięć gram, nieduża ilość, wystarczająca będzie drożdży. Zamiast cukru jako zaczynu będę używać miodu. Około łyżeczki do herbaty miodu. Preferuję miód, dlatego że bardzo dobrze i łatwo się z nim drożdże rozrabiają. Można to zrobić ręcznie, ja to będę robić maszyną. Po prostu je rozetrę i zaczynają mieć taką y, płynną czy półpłynną konsystencję. I do tych drożdży najpierw dodajemy trochę mąki. Ja tutaj mam trzy szklanki mąki. Tu powinno być około jednej szklanki mąki. Nieważna jest dokładna ilość, nie przerażać się tym, to nie jest apteka, to nikogo się nie zabije. Zawsze się ciasto uda i zaczyn. Jest jeden tylko warunek. I to mamy letnie mleko i mieszamy to z letnim mlekiem. Zaczyn nasz musi być gęstości śmietany, gęstej śmietany, kwaśnej i w tym cały polega jak gdyby przyczyna naszych powodzeń i niepowodzeń. Jeżeli zrobimy te rzadki, będzie nam ciasto rosło zakalcowate, bardzo wysokie, ale zakalcowate. Po prostu się nie gęstość zaczynu naszego już z mąką. Już są drożdże w środku i dopiero jak on, czekamy, w tej chwili przykrywamy, jak podrośnie dwukrotnie, będzie widać przynajmniej, że zaczął ruszać. Wtedy zaczynamy y, dodawać inne składniki. W tej chwili go odstawiamy na bok, a w międzyczasie mieszamy żółtka. Mamy dwa żółtka i jedno jajko. Y, ja tutaj mam, nie używam rąk, tylko bardziej naszej techniki. Razem z dziesięcioma dekami cukru. Po prostu używam tutaj noża do wymieszania. Nóż jest, sprawdza się bardzo dobrze, on nam potnie cukier. To jest momencik. Jajeczka są przygotowane z cukrem i tylko czekamy, aż nasze drożdże zaczną rosnąć. Nasz zaczyn ładnie podrósł. Widać, że już jest powiększona objętość. Dolewamy najpierw jajeczka z cukrem utarte.
Przy dodaniu jajek to od razu ten zaczyn zacznie dużo szybciej rosnąć, ponieważ drożdże uwielbiają cukier. Dodajemy naszą mąkę, która nam została, i dodajemy mleko. Na początek nie użyję całości, bo odrobinę szczypta soli, czyli oprószę solniczką. Zawsze ciasto jest trochę lepsze, jeżeli ma odrobinę soli w sobie. Um, cały sekret ciasta polega na jego gęstości, więc stopniowo mieszam i patrzę na jego gęstość, czy dodać więcej mleka, czy nie. Masa jest dobrze wyrobiona, okazują się pęcherzyki powietrza, które świadczą o dobrym wyrobieniu ciasta. Dodajemy masło, które już jest przygotowane wcześniej, dziesięć deko masła, które jest rozpuszczone w formie płynnej, ale jest letnie, żeby przypadkiem nie uczynił się zakalec. I znowu ponownie to mieszamy na wolnych obrotach do uzyskania jednolitej konsystencji. Dodaję jeszcze do mieszania, czy w trakcie mieszania, e, zapach wanilii. Mieszamy jeszcze trochę, aby ta konsystencja była jednolita. Tak wygląda dobrze wyrobione ciasto. Masełko się dobrze wchłonęło i zostawiamy pod przykryciem do ponownego wyrośnięcia. Na razie w tej misce, a później przełożymy, po wyrośnięciu przełożymy do brytwanki. Już ciasto nasze podrosło pięknie, wszędzie widać pęcherzyki powietrza. Jest, tak powinno wyglądać ciasto drożdżowe i wyjmujemy je. Zmoczę łyżkę, żeby się tak nie czepiało. Ciasto i wyciągamy je do brytwanki posmarowanej masłem i posypanej opruszonej mąką, aby nam przypadkiem nie przywarło.
Troszeczkę je rozprostujemy. Ja będę dzisiaj dodawać do środka konfitury z czereśni czy z wiśni. Dlatego nie, nie musi być przepięknie wyrównana, bo i tak będę ją jak gdyby nabijać, aby była słodsza i bardziej soczysta w środku. Mamy tę konfiturę i łyżeczką będziemy nadziewać małe ilości konfitury do środka. Ja najpierw robię tak jakby dziurkę w środku, żeby tam sobie ten dżem czy konfitura wskoczyła do środka, żeby nie była tylko na wierzchu, ale żeby każdy kawałek tam jak gryziemy ciasta, by był soczysty. I tak po kolei nadziewamy całą drożdżówkę. Ja tutaj zostawiłam część kawałeczek bez konfitury dla mojego syna, który nie przepada za różnymi dżemami w środku, woli suchą drożdżówkę. I ta część będzie wyższa troszeczkę od pozostałej ilości ciasta po upieczeniu. Obsypuję kruszonką na wierzchu, którą wcześniej miałam przygotowaną i trzymałam ją w zamrażalniku. Tak jak masło można mrozić, tak samo kruszonkę można też sobie zamrozić, jeżeli mamy z poprzedniego pieczenia, zostało nam trochę więcej. Obsypujemy obficie. Im więcej kruszonki, tym zawsze drożdżówka jest lepsza. I tak obsypaną pozostawiamy do wyrośnięcia pod przykryciem, aż podrośnie prawie że do końca naszej brytwanki i wtedy wkładamy do piekarnika nagrzanego do trzystu pięćdziesięciu stopni Fahrenheita albo stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Przez około dziesięć minut ciasto mi ładnie podrosło, nagrzał mi się piec w tym samym czasie, więc wkładam je na około pół godziny, aby się upiekło. Pół godziny pieczenia nasza drożdżówka wygląda po prostu niesamowicie. Jeszcze na chwileczkę ją zostawimy na pięć minut, a po, przy wyłączonym piecu, lekko drzwiczki uchylone i zaraz ją wyciągniemy. Patyczek był suchy, tak się patyczkiem drewnianym nakłuwa, sprawdzając, czy dobrze ciasto wyrosło. Tak wygląda nasza upieczona drożdżówka, jeszcze jest gorąca, więc będziemy ją kroić dopiero po przestudzeniu, aby nie wyszedł nam zakalec w środku.